Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj postanowiłem zaprezentować stojące za mną takie urządzenia do tortur dla najmłodszych. Także zaczynamy. Dzieciaki zamiast włóczyć się z rodzicami po szlakach turystycznych, tam w górach czy na Mazurach, wolałyby sobie siedzieć w domu i oglądać filmiki na YouTubie, na przykład takie jak ten. A taka podróż z rodzicami może być dla nich torturą, szczególnie właśnie w takim oto nosidełku. Prezentowane dzisiaj nosidełko, niestety nie wiem, z którego jest roku produkcji, nawet nie wiem, w jakim kraju zostało wyprodukowane. Natomiast zrobiono to całkiem porządnie. Rama tego nosidełka całkiem ładna, wykonana z pręta stalowego. Myślę, że tutaj z 10 mm średnicy będzie na pewno. Ładne takie szelki, no jak w plecaku, wiadomo, żeby założyć sobie to na plecy. Siedzisko wykonane z prezentu takiego barwionego na niebiesko. Tutaj ładna jeszcze ta taka, wiecie, lamóweczka. To wszystko jest zaplecione sznurkiem, także wygląda to naprawdę, naprawdę oldschoolowo. Dzisiaj już takich rzeczy się nie robi. I zaraz przetestujemy, czy to siedzenie jest w ogóle wygodne. Zazwyczaj na swoich filmikach osobiście testuję przedmioty różne, które tutaj Wam pokazuję. No dzisiaj niestety jest to niemożliwe, ale na szczęście mam pomocnika. Słuchajcie, misiek jest tak opasły, że ledwo tutaj się go udało wcisnąć w ten fotelik, ale ma dość krótkie nogi i nie mogę po prostu zaprezentować, jak sobie można tutaj nogi oprzeć na tej podpórce. Podpórka też jest niczego sobie, zawieszona na takich eleganckich, skórzanych paskach. No i oczywiście jest wykonana z takiej spłaszczonej metalowej rurki. No jest to wiadomo poprzycierane, ale nie jest to sprzęt nowy. Zresztą z daleka tego nie widać, więc nie ma aż takiego dużego problemu. A gdy już doniesiemy naszego bąbelka na własnym grzbiecie do miejsca przeznaczenia i pasowałoby go nakarmić, no to wtedy bierzemy sobie takie oto krzesełko. Wygląda trochę jak krzesło elektryczne. Może faktycznie podłączymy tu jakiś przedłużacz. O, ten przedłużacz chyba będzie bardzo dobry. Drugie urządzenie, takie fajne, składane. O. Słuchajcie, jest to siedzonko, takie krzesełko do karmienia. Jest ono wykonane ze skóry plastikowego strusia i te czarne kropeczki to są po prostu otwory na wylot. Tego się nie da doczyścić. Ja to wczoraj już godzinę szczotką po prostu szorowałem i efekt jest taki, jaki jest. Nie jest najgorzej, ale no do ideału to wiadomo, że brakuje. Jak widzicie, mój asystent wygląda bardzo dobrze i mógłby spokojnie dzisiaj nie jeść kolacji.
Ale gdyby nie chciał iść, możemy wykorzystać jeszcze tę dźwignię tutaj. O, i wtedy już się nie będzie tak buntował. Tak, to jest taka właśnie dźwignia do zmiany kąta tego siedziska. Nie wiem, czy to ma ułatwiać jedzenie, czy wręcz przeciwnie. Ogólnie stan powiedziałbym, że jest taki sobie. No nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Jak się bliżej przyjrzeć, no to jest tu wszędzie, wiecie, taka korozja, tego się już nie da doczyścić. Ja to już czyściłem tą włókniną, kurde, z godzinę chyba wszystko. I no efekt jest taki, jaki jest. Nie ma też niestety tych pasków tutaj, wiecie, tutaj powinny być jakieś paski. Tak mi to wygląda właśnie. Ogólnie fajnie się zachowało, powiem wam, że do jakiejś tam kolekcji myślę, że spokojnie może być. No nie jest nowe, ale wiadomo, takie rzeczy mają raczej krótki i ciężki żywot. Zawsze są jakieś zaplamione, podarte, a później się to po prostu wyrzuca, jak dziecko wyrośnie, więc sam fakt, że to dotrwało do dzisiejszych czasów, to i tak już jest nieźle. Dobra, dzisiejszy taki słaby i krótki odcinek o tematyce lekko turystycznej w stylu retro dobiega końca. Jeśli interesują Was takie tematy, to na kanale jest już odcinek z biwakiem w stylu PRL-u. Jak się zrobi cieplej, to też jeszcze coś nakręcę, bo mam tam jakieś pomysły. No cóż, ja się z Wami żegnam. Gratuluję wszystkim, którzy wytrzymali do tego momentu i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Na razie. No i dzisiaj na końcówkę za samochodową Tavria Pickup. Słuchajcie, na takiej górze śmieci. No bardzo mi szkoda tego wozu. Miałem kiedyś coś takiego, tylko w wersji zwykłej. A taka to by mi się przydała do kolekcji. Pyszna jest. Aż mi jej naprawdę jest żal.